Witajcie. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o czymś, co bardzo lubię. Bo ja nie lubię tego koronawirusa, ja o nim opowiadam, bo tak trzeba. Bo jest wiele pytań, bo jesteśmy w tej sytuacji wszyscy. Natomiast moją wielką życiową miłością zawsze były bakterie i taką ich najciekawszą społecznością jest mikrobiom. Dzisiaj Wam chciałam opowiedzieć o jednym z mikrobiomów, głównie dlatego, że jedni lubią słuchać i oglądać, a inni czytać. Więc ci, co lubią czytać, już dostali swoją pożywkę, ja wieszałam ten tekst. A dzisiaj chcę opowiedzieć dla tych, co nie mają czasu i ochoty czytać i w ogóle słuchają w samochodzie albo przy prasowaniu tych moich wideoblogów. Dlaczego o mikrobiomie lubię opowiadać? Bo to jest nasze drugie ja. Znaczy każde stworzenie na Ziemi jest skolonizowane przez jakieś drobnoustroje. Skolonizowane to znaczy trwale i permanentnie żyją sobie one na nim i w nim. On jest duży, on jest malutkie i w zasadzie nie ma sterylnych żyć, nie ma sterylnych organizmów. I większość tych interakcji drobnoustrój, megaustrój to są interakcje obojętne lub symbiotyczne. Bycie czymś pasożytem i żerowanie na kimś lub drapieżnikiem, bo i takie bakterie się zdarzają. Drapieżne, kiedyś o tym opowiem. To nie jest bardzo częste w naturze. W naturze, choć Darwin twierdził, że panuje walka o byt, to ona się wiąże z pewnym... Ona w takim stanie równowagi dynamicznej się znajduje, a ta równowaga wymaga więcej współpracy, kooperacji, symbiozy. Symbiozy są bardzo trwałe. Bardzo trwałe, bardzo pomocne, więc my żyjemy w symbiozie z bakteriami. I muszka owocowa Drosophila melanogaster żyje w symbiozie ze swoim biomem, a my żyjemy ze swoim i każdy inny organizm na świecie żyje w symbiozie ze swoim. Ja już kiedyś Wam wieszałam na naukowo tekst o muszce owocówce z Gościa Niedzielnego chyba. I tam wspominałam, że muszka jest modelem doskonałym wszystkiego. Zresztą była już opowieść na naukowo. Poszukajcie na kanale YouTube naukovo.pl tej opowieści o modelach i o muszce, która jest modelem doskonałym. Badamy biom, mikrobiom, bo tam on jest bardzo prosty. W sensie znacznie mniej gatunków.
U człowieka, ssaków w ogóle, bo i u myszy też, mikrobiom jest szalenie skomplikowanym. Jest drugim organizmem, dlatego mówię, jest to nasze ja i jak ktoś nie ma innych dowodów na życie wewnętrzne, to jego mikrobiom jest doskonałym dowodem, że życie wewnętrzne posiada. I to nie jest żart. Nasz mikrobiom, zwłaszcza ten jelitowy, o którym wiemy najwięcej, choć w porównaniu z tym, co trzeba by było wiedzieć, żeby w ogóle nim sterować i coś tam z nim tak naprawdę podziałać poważnie, to wiemy stanowczo za mało. Ale wiemy o nim najwięcej, bo o nim najwięcej zgromadzono informacji przez ostatnie 20 lat. Od dekady się go już naprawdę tłucze, to znaczy się robi tak zwane wielkie sekwencjonowania i w tej metagenomice, o której Wam już przy innej okazji, w innym odcinku opowiadałam, że się bierze, prawda, wodę z oceanu i co tam mianowicie się znajduje. To tak można treść jelitową wziąć albo kał człowieka i co tam mianowicie trawi lub nie trawi. Więc te biomy są eksplorowane bardzo poważnie pod względem struktury gatunkowej, dlatego że pewne struktury gatunkowe, czyli pewne gatunki współistniejące ze sobą warunkują zdrowie, a pewne są przyczyną choroby. I nie dlatego, że jakieś konkretne bakterie tam są patogenne per se, czyli podanie ich człowiekowi spowoduje biegunkę albo tam, tylko po prostu dlatego, że ich układ no, nie jest optymalny. To znaczy, zależy jak się definiuje optimum dobrostanu człowieka. No. Być może niektórzy lubią puszystość swą, więc skoro biom by warunkował otyłość, to im by to specjalnie nie przeszkadzało, aczkolwiek badania wskazują, że otyłość wiąże się z predyspozycjami do różnych chorób typu cukrzyca typu drugiego, artroza i tak dalej, więc choroba wieńcowa, więc no, kochanego ciała nigdy nie zawiera, jak mówił mój tato, ale jednak ten biom warunkujący zbyt puszyste kształty nie jest koniecznie zdrowy dla nas. I takich sytuacji biom alergików jest inny niż niealergików, nawet biom osób nie neuronormatywnych, autystycznych jest inny niż osób neuronormatywnych. Więc to nie jest takie banalne i są poznane interakcje tego biomu jelitowego z mózgiem, dzięki nerwowi błędnemu i tak dalej, i tak dalej. Ja kiedyś jeszcze o tym zrobię cały osobny cykl, bo to zasługuje na cykl. A dzisiaj Wam powieszę o tym tekst. Natomiast krótka opowieść o biomie, tutaj sobie otworzę notatkę, o biomie w nosie. Mamy bakterie otóż w nosie i to wcale nie jest zadziwiające, prawda? Mamy na skórze, mamy w jelitach, dlaczego mamy nie mieć w nosie? W nosogardzieli, a w całych tak zwanych górnych drogach oddechowych, aż do płuc. Płuca to są dolne drogi i oskrzela, a to górne, no to wiadomo, nie?
Ten nos stał się ostatnio dla nas bardzo interesującym miejscem, prawda? Ciągle komuś ktoś jakąś wymazówkę wsadza i stwierdza, czy tam jest ten wirus, czy go tam nie ma, tego wirusa. Ale to nie tylko o to chodzi. Nos, tak jak usta, jest miejscem wejścia. I drobnoustroje chorobotwórcze, pochwa jest miejscem wejścia, cewka moczowa jest miejscem wejścia. Drobnoustroje chorobotwórcze uwielbiają takie bramy do naszego organizmu. Więc nasz organizm nie jest głupi i skolonizował te bramy, albo pozwolił skolonizować te bramy swoim wiernym poddanym bakteriom pożytecznym, jak się to kiedyś mówiło na lekcjach biologii w szkole podstawowej, prawda? Były pożyteczne i niepożyteczne. To, co dla jednych jest podłogą, to dla drugich jest sufitem. No ale ujmijmy to właśnie w tej kategorii pożytku. Że one mianowicie są dla nas pożyteczne już przez samo to, że tam są. Bo jak one tam są, to nie się tam już nie przyklei, a przynajmniej będzie mu trudniej. Więc tak to działa. Te bakterie w nosie konkretnie zostały opisane bo domyślać się, że coś jest i mieć taką oczywistą racjonalność, iż coś gdzieś jest, to jeszcze nie znaczy to odkryć. Było bardzo racjonalne, że gdzieś jest jakaś Ameryka, tylko jeszcze <laughs> trzeba ją było odkryć. Glob był duży, nie? Strasznie duży, bezsensownie duży ocean. Oczywiście Kolumb podobnież popłynął szukać Indii, aczkolwiek no, różnie o tym mówią. <clears throat> Więc mamy oto taką sytuację, że na Uniwersytecie w Antwerpii jest pracownia mikrobiologiczna, zakład kierowany przez panią Sarę Leber. Jeśli ona jest francuskojęzyczną Belgijką, to tak by się czytało. Nie wiem, jeśli jest Walonką, to chyba tak. No i teraz ona miała mamę, znaczy ma mamę. I ta mama latami całymi chorowała na chroniczne zapalenie zatok przynosowych, nie? Ilu z nas to ma? A boli główka, nie? Zęby się od tego psują, jak są przetoki. Ja jestem biedną ofiarą takiego schorzenia. Zębowo-zatokowe. Więc chodzi o to, że to jest bardzo niedobre. No i z czegoś te chroniczne stany zapalne wynikają. No i oczywiście leczy się je antybiotykiem, no bo czym? I co osłabia biom? Znaczy generalnie częste kuracje antybiotykowe to nie jest nic dobrego. Antybiotyki to nie są pastylki do ssania.
Ścisła kontrola używania antybiotyków w lecznictwie szpitalnym i otwartym to jest najistotniejsza część polityki zdrowotnej państwa, moim zdaniem. Zwie się ona polityką antybiotykową, kto jej nie prowadzi, ten ma kłopoty. Są takie kraje, które nie prowadzą takiej polityki, na przykład Indie. I potem właśnie tam powstają takie super bakterie jak New Delhi, nie? Więc polityka antybiotykowa. Przy czym ja nie mówię, że u nas jest dużo lepiej, u nas różne rzeczy nie powstają, się nie rozprzestrzeniają, ale tu akurat jeszcze apteka jest najmniej w szpitalu źle zarządzanym miejscem pod względem kontroli zakażeń szpitalnych. Tak z mojego doświadczenia się podzielę. Wracamy do biomu. Biom mianowicie mikro mam w nosie i ta pani Lebert wykryła, iż ku swemu zaskoczeniu, że u zdrowych ludzi, no bo się zajęła tą swoją chorą matką, ale generalnie no, musiała przebadać zdrowych ludzi, co oni tam w tym nosie mają, którzy nie mają zapalenia zatok i w ogóle częstych nawrotów zapaleń ucha albo tam nie wiadomo czego jeszcze, nie? Zapaleń oskrzeli, astmy i tak dalej. No, to zdrowych ludzi trzeba brać do badań, żeby zobaczyć, co tam mają zdrowi ludzie. I okazało się, że oni tam mają lactobacillusy. Tak? To jest nazwa, którą znacie. Macie ją w jogurtach z tak zwanymi żywymi kulturami. Czyli jedne jogurty mówią, że są z żywymi, inne są z żywymi. <clears throat> Najlepiej sobie jogurt robić samemu w domu, ja uważam osobiście. Wtedy wiadomo, że tam są <laughs> żywe kultury i sami widzicie tą fermentację i widzicie, że gęstnieje, nawet jeśli nie dodaliście tam żadnej żelatyny, ani skrobi kukurydzianej, ani niczego takiego, prawda? No właśnie. Ja kiedyś jeszcze na kuchennym odcinku opowiem, co to jest to ścinanie się mleka i o co chodzi. To wcale nie jest takie oczywiste. W każdym bądź razie lactobacillus. No i one są taką na ogół bardzo zdrową dla nas florą jelitową. Je mamy głównie w probiotykach, je jemy w tych żywych kulturach jogurtowych, jeśli się tam przez przypadek znajdują zgodnie z nazwą. I dlaczego w nosie to zdziwienie jest? No bo to są bakterie fakultatywnie beztlenowe, więc im w jelicie, gdzie tego tlenu niedużo jest, jest jak w niebie. Natomiast no jak tu sobie poradzić, gdzie powietrze wchodzi, wychodzi w ogóle. Nie dość, że trzeba się jakoś naprawdę solidnie przytwierdzić, a lactobacillusy niekoniecznie miałyby czym normalnie. Taki średni obywatel lactobacillus. Kowalski, postać z brzegu pierwsza. A po drugie, no jak sobie dać radę z tym tlenem tam wszechobecnym. Ja już Wam kiedyś mówiłam, że tlen to jest strasznie toksyczna substancja. Zdaje się w odcinku o respiratorze to chyba gdzieś taki 45 był, nie? Że oddychają nasze komórki, a tlen to jest toksyczna substancja, którą trzeba zneutralizować.
I w związku z tym mamy endosymbiozę z pewnymi bakteriami od dobrych miliardów lat, która się dzisiaj nazywa mitochondrium, a kiedyś była alfa-proteobakterią i tam sobie w oceanie pływała spokojnie i dawała sobie radę z tym tlenem. Więc one, te lactobacillusy, sobie dają radę z tlenem i to jest przeciekawe. Pani stwierdziła, że mają katalazę. Wiecie, co jest katalaza? To jest taki enzym. Jak polejecie sobie skórę, tak jak ona jest, wodą utlenioną, to nie bąbelkuje, nie? A jak macie roślinną skórę, to bąbelkuje. No właśnie dlatego, że tam jest katalaza. I są komórki bakteryjne też, które mają katalazę. To jest taki enzym, który powoduje, że woda utleniona bąbelkuje. To jest reakcja chemiczna zachodzi, generalnie neutralizująca wolne rodniki tlenowe i ta katalaza jest bardzo pożyteczna. Jej obecność jest cechą diagnostyczną co do gatunku, więc jeśli gatunek na ogół nie ma, a tu oto takie szczepy niektóre mają, to to jest bardzo ciekawe zjawisko, nieprawdaż? No i w dodatku taki najciekawszy z tych szczepów, ja wam zaraz podam nazwę, Lactobacillus casei Ambr 2. Nie tylko, że tą katalazę robi, ale jeszcze ma fimbrię. To są takie, no bo dobra, takie niby nóżki, nie? Pamiętacie amebę spod mikroskopu, jak byliście w szkole, że tam takie niby nóżki, one czasami bywają takie cieniutkie. A u bakterii to są takie białkowe twory rzęskowe jakby, które to zupełnie inaczej zbudowana rzęska bakteryjna i rzęska łożęsków, także to nie, że coś się tak samo nazywa, to jeszcze nie musi być tym samym, nie? Ale i nie musi takiego samego pochodzenia ewolucyjnego mieć i tak dalej. No ale te fimbrie są i one generalnie bardzo pomagają przylegać i przyczepiać się. I ten Lactobacillus casei się doskonale przyczepia i jak on się przyczepi już do tych nabłonków, został tych zdrowych ludzi znaleziony, to już patogeny nie bardzo mają co robić. Także to jest bardzo fajnie mieć takiego Lactobacillusa casei w nosie. Czy z tego będzie jakiś probiotyk? To jest w ogóle generalnie, probiotyki to jest duże zagadnienie na osobny odcinek. Ja tylko teraz na sam koniec powiem krótko, że probiotyki jak wszystko, jak wszystkie suple, to bywają dobre, złe i takie sobie. Bardzo ciężko jest wykryć, które są które de facto, bo znowu co jednym zrobi dobrze, to innym zrobi niedobrze, bo już mają sobie jakiś biom. Po trzecie, one mają tam różne składniki, które alergizują niektórych ludzi, na przykład skrobia kukurydziana, były hodowane na mleku i tak dalej, i tak dalej. Więc też trzeba uważać, które probiotyki się bierze pod kątem swoich własnych alergii i naprawdę bardzo uważnie czytać te ulotki. Ale już nawet jeśli to pominiemy wszystko i nawet jeśli tam będzie po prostu 15 bakterii naraz w tym probiotyku, a nie tylko jedna, chociaż czasami te mono są wcale nie takie złe, jeśli chodzi o skuteczność, że tam powstrzyma biegunkę podróżnych albo jakoś nas tam podniesie po kuracji antybiotykowej, to to wszystko jest działanie Na działanie. Działanie sztuczne bardzo. Choć te bakterie są naturalne i są gdzieś tam od jakichś ludzi wyizolowane, gdzieś tam kiedyś tam, prawda? To są jakieś ludzkie izolaty przepasażowane milion razy, przecież teraz przez jakąś pożywkę w laboratorium. To nawet nie o to chodzi. Że to potem bardzo trudniej, żeby skolonizowało, że teges, śmeges, że to w ogóle przejdzie przez nas i wyjdzie drugą stroną. Probiotyk <clears throat> to jest takie działanie, że nasz mikrobiom, ja powiedziałam, tysiące gatunków bakterii, interakcji, 10 razy więcej komórek tych bakterii niż naszych własnych, ich genom to tyle samo co nasz genom, takie drugie ja, to tak jak Puszcza Amazońska. Tam wszystko jest, nie? I jeszcze te tysiące gatunków, co ich w ogóle do tej pory nie odkryto. I nie mówię o bakteriach, tylko o takich żyjątkach, co mają co najmniej kilka komórek i w ogóle wszystko tam jest, nie? I połowa tego wszystkiego jest jeszcze nieopisana przez naukę. Jak kosmos. No i wyobraźmy sobie jakiś gigantyczny pożar Puszczy Amazońskiej. Nie musimy sobie go bardzo wyobrażać, by się przydarzył, prawda? Nie tak dawno temu. I co się... I wyobraźcie sobie, że ktoś wpada na pomysł, że jak ta puszcza została wypalona, no to niespecjalnie mamy inne wyjście, żeby nam się ziemia nie osuwała przy jakiejś kolejnej ulewie, no to chociaż bananowca posadźmy, bo to szybko rośnie, dobrze się zakorzenia i monokultura bananowca. No to to jest właśnie działanie probiotykiem po zniszczeniu biomów człowieku. Czym innym jest transplantacja, fecal transplant tak zwany, czyli przeniesienie mikrobiomu od osoby zdrowej za pomocą kapsułek z kałem tej osoby. No ale to jest tak blisko koprofagii, że ja na razie o tym Wam nie opowiem. No i teraz ten sam probiotyk donosowy, czy sama ta bakteria, czy ona nie potrzebuje jakichś innych, żeby mieć swój dobrostan. Rozumiecie, o co chodzi? To jest społeczność. Z jednymi się nie lubi, z innymi się lubi, więc no, generalnie udało się eksperymentalnie jakimś tam ochotnikom, którzy nie mieli tej bakterii w nosie, zaprowadzić ją i ona się tam osiedlała. Jak długo to osiedlenie potrwa, to nikt tego latami nie badał, nie? Bo to jest świeża sprawa. To zdaje się w Cell Reports zostało opublikowane. Tak jest. No, ciekawe, nie? Mnie biom pasjonuje. Dziękuję Wam.